Wszystko zaczęło się tutaj ponad trzydzieści lat temu. Był rok osiemdziesiąty dziewiąty. Na ulicach nie było tak wielu samochodów, a zmiany ustrojowe znacząco wpłynęły na sytuację społeczną. Zaczęliśmy od tego, na czym znaliśmy się najlepiej. Otworzyliśmy serwis blacharsko-lakierniczy specjalizujący się w likwidacji szkód. Podjęliśmy decyzję o rozwoju i kierunkach inwestycji mających na celu pójście z duchem technologii. Posiadamy najnowocześniejsze narzędzia specjalistyczne. Przeprowadzamy szereg skomplikowanych diagnoz technicznych. Pracujemy na najbardziej zaawansowanych technologicznie podnośnikach i komputerach diagnostycznych. Najważniejszy jest dla nas klient i jego czas. Dlatego postanowiliśmy rozbudować powierzchnię serwisu, by skrócić czas oczekiwania na wizytę. Podążanie za technologią to nasz standard, dlatego obserwujemy zmiany i dostosowujemy się do nich. Zrównoważony rozwój oraz dbanie o środowisko jest dla nas ważne, dlatego wykorzystujemy ekologiczne rozwiązania, takie jak automatyczna bezdotykowa myjnia. W naszym studiu detailingu uszkodzona powierzchnia lakiernicza nie stanowi problemu. Dbamy o każdy szczegół, wykorzystując tylko renomowane produkty najwyższej jakości. To nie tylko nasza praca, ale również pasja. Wszystkie usługi wykonujemy kompleksowo, pod jednym dachem. Posiadamy dwie nowoczesne, bezpyłowe komory lakiernicze. Bazujemy wyłącznie na oryginalnych oraz najwyższej jakości lakierach.